Nigdy z królami.
Materiał ten miał być pierwotnie shortem, ale że okazał się ociupinkę za długi, YouTube przerzucił go tutaj. A zatem zapraszam na błyskawiczną relację z pewnej krakowskiej kuriozalnej imprezy. Przy okazji dziękując gorąco wszystkim patronom kanału i przypominając o możliwości postawienia mi kawy. No to jedziemy. Front gaśnicowy kandydata na prezydenta RP Grzegorza Szczęść Boże Brauna.
Chrystusa, my na ordynans.
W Krakowie odbyła się zupełnie unikalna konwencja wyborcza a la msza święta, którą to otworzyli rycerze kurkowi.
Laudetur Jezus Chrystus.
Bowiem na straży jakich wartości stoją rycerze?
Bracia Kurkowie otworzył przywiązania do Boga, ojczyzny, honoru.
A który przyszły prezydent będzie najlepiej ich bronił? Pytanie retoryczne.
Szczęść Boże! Laudetur Jezus Chrystus! Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Hala Wisły wypełnia się od razu katolickim miłosierdziem, przebaczeniem i chęcią narodowego pojednania, a to za sprawą świętej wyborczej trójcy.
Procesowej, no przynajmniej w pigułce, żeby nie zapomnieć, żeby to podyktować do protokołu, moja trójka na te wybory prezydenckie. Precz z komuną, precz z eurokomuną, precz z żydokomuną.
Prawdziwie katolicki tłum jest tym zachwycony. W tym licznie zgromadzone dzieciaki również wyrażają swój entuzjazm. Tym bardziej, że patronujący imprezie Chrystus, król Polski oraz jego mama, nasza królowa, zrodzona w Częstochowie, również dają zielone światło projektowi. Ale do tego trzeba będzie powiększyć gaśnicowy front, dlatego też apel do całej katolickiej prawicy.
Ale mam nadzieję, że do kolejnych wyborów ten nasz szeroki front gaśnicowy jeszcze się rozszerzy, wzmocni i że polska prawica.
A wtedy wystartuje narodowy program nietolerancji dla wszelkich zboczeń.
Głoszę program nietolerancji dla deprawacji i dezinformacji polskich dzieci w szkołach. Mężczyźni polscy, nie gódźcie się na to, żeby do polskich szkół zapraszano zboczeńców, żeby uczyli wasze dzieci tolerancji.
Będzie też koniec z wiedzą naukową w naszych szkołach.
Żeby za całą naukę o pięknie tego świata dzieciom wykładano brednie antropogenezy globalnego ocieplenia.
Zastopujemy wszelką działalność medyczną skierowaną przeciwko woli Bożej.
Nie wolno nam paktować ani z przemysłem aborcyjnym, ani z przemysłem transplantacyjnym, za którym w tle działa piekło handlu ludzkimi organami, czasem żywych ludzi, że go tutaj na części nie pokroją, poduszką nie doduszą, jak to się zdarzyło parę lat temu w Belgii, gdzie się nie powiodła procedura eutanazji.
Ani też produkcyjnym ludzi metodą in vitro, bo przecież nasze życie należy do Boga. Dlatego też każdy będzie mógł być pewien, że...
Tak, w ośrodku z piekła rodem
Bo i taka forma ucieczki z tego katolickiego raju nad Wisłą będzie zabroniona. Ale przecież każdemu, katolikowi czy nie, Polska pod znakiem krzyża powinna się spodobać.
i sąd uniewinni. Witam was wszystkich, którzy tutaj przybyli. Umówmy się, że do tego tylko pod krzyżem, tylko pod tym znakiem Mamy te różne fajne rzeczy, które każdemu przydadzą się i każdemu powinny się podobać. Niezależnie od tego, jak ma.
Jasne, bo kto by nie pragnął tego wszystkiego?
Bez tego krzyża podatki nigdy nie będą ani niskie, ani proste. Bez tego krzyża nie będzie domu, trawy i ani jednego samochodu.
A co jeżeli komuś przeszkadzałby pewien drobny mankament lidera?
Czy Braun nie prezentowałby się całkiem do rzeczy, gdyby nie to szczęść Boże?
I tu pada bardzo logiczna odpowiedź.
Gdyby. Jeśli wam przeszkadza, to znaczy, że nie macie tej łaski zrozumienia, jak ważne to sprawy. Ale jeśli one dla was są nieważne, to nie powinny wam przeszkadzać.
No jakżeżby mogły, skoro człowiek już to zrozumie.
Jeśli są dla was nieistotne, nieoparte na waszej prawdzie,
Następnie impreza przeniesie się na rynek, gdzie zostanie odśpiewana pieśń pod adresem kraju, który obecnie stanowi dla nas śmiertelne zagrożenie.
no to po prostu potraktujcie to jako moje.
Gdy zebraliśmy się, aby w rynku za chwilę zaśpiewać „Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz” w 500. rocznicę hołdu pruskiego.
Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, jak i cała Unia Europejska. Nie będzie Ukrainiec, nie będzie Żyd, ani Polak, nie katolik, tym bardziej jak jakiś zboczony gej pluł nam w twarz. W Polsce spod znaku krzyża, pod wodzą Grzegorza, nie daj Boże, szczęść Boże Brauna. Amen.
Bo u Chrystusa my na
A ja konsekwentnie kieruję zaproszenie na mój kanał do tej garstki moich rodaków, którzy mimo wszystko nie chcą zostać poddanymi Chrystusa ani na ziemi, ani w niebie, czyli innymi słowy mają głęboko gdzieś katolickie zbawienie, jak i de facto każde inne. I jak zawsze powtarzam, na miłość boską nie lękajcie się.
Więc choć się spęka świat i zadrży słońce, chociaż się chmury i morza nas rożą, choćby na smokach wojska latające.